Oj, bled, co to jest za skin? Skin się nazywa grzyb.
Grzibul? Mówisz, że grzibul?
Gzibl. Gzibl.
Grzibul!
Gziba to... Kurwa, nie wiem.
Grzibul?
Gzib.
Słuchajcie, są tutaj jakieś... Ma. To weź mi kod pokoju. Możesz.
Czekaj, ja sobie muszę jakiegoś skina najpierw ustawić fajnego. No, na pewno nie mister Beast!
<laughs> Bo nie masz mister
Mam mister Beast! Mam mister Beast pikselowego. Mam mister Siema, notka od montażysty. E, ogólnie nie będę wklejać co chwilę mema mister Beast, bo dostanę pierdolca. mister Beast złotego, mam mister Beast w Lamborghini. Jeszcze powinienem mieć jednego mister Beast. O, mam. Mam mister Beast, ale jako bestię. I tyle.
Ja pierdolę.
Kamper. Boże, ale... <laughs> Co ten pan bestia robi?
Czy się ja mam. Bo jak dobrze pamiętam, to jak ja miałem taki pik duży, że grałem często w, w, w Stumble Guysy, to zakupiłem chyba tą... Wydałem na tą grę chyba z trzydzieści euro. Jak dobrze pamiętam. Trzy dychy.
Ale banger. Przepraszam bardzo, że przerywam wam oglądanie filmu, ale y, dodam muzyczkę w tle, bo y, jakiś geniusz gra bez muzyki albo po prostu nie włączył przechwytywania na y, y, muzyki. Miłego oglądania dalej. Lajki, subik.
O ku. Dobra. Już zapomniałem.
Nie widzę cię. Ja jestem tym mister Beastem, co jedzie.
Dobra.
Zjebałem się na dół.
Mhm.
No nie, no co? No nie, no nie. Od... Ej, ty, ja odpadnę. Nie.
O kur... Nie! Odpadłem.
Nie, zdechłem kolejny raz.
Jeszcze nie. Dobra, jeszcze. Jeszcze nie odpadam.
O, nie!
Nie.
O, żyję. Znowu jadę sam.
Nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać, ale wszystko mi jedno.
Ty, przejdę.
To miasto kocha nas. Ja, ja raczej nie, ja raczej nie, ja raczej nie.
Przeszedłem.
Kurwa. Nie, nie przeszłem.
Ja przeszłem. Ty jesteś tym siwym dymem, nie?
No.
Nie wiem, czy mnie oglądasz, ale jadę prawą stroną jako mister Beast.
Ja się szukam tego mister Beast. Kurwa mać. Nie znalazłem go. Nie znajdę cię.
Ty, czemu ja jadę? Ja muszę płynąć, a nie jeździć.
A, jest, macie.
Jakie triki.
mister Beast!
mister Beast. Pan bestia.
No.
Ale zarył ten szkielet. Jeszcze po dupie dostał. Zmiana muzyczki. Nie no, żartuję, tak na serio. O Boże, Lava Land. Jak ja jadę!
Kurwa.
Ja, ja ci zara przypierdolę.
Cię kurwa znowu znaleźć. No.
Ja będę robić ludziom, ja ci zara przypierdolę.
Chłop to kurwa, chłop to kurwa zapierdala jakieś Lamborghini pierdolony.
Ja ci zara przypierdolę. Spierdalaj z mojej ziemi! O kurwa, nie trafiłem. Spierdalaj! Ty, nie mogę używać emotek. Zepsuło. O, mogę już.
Ja pierdolę.
Ja ci dam.
Chłop to kurwa zapierdala Lamborghini pierdolonym.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Albo Maserati, nie wiem jak to się nazywało jeszcze. Oczywiście...
Spierdalaj! Więc tak, jeżeli masz to w dupie, skipnij do minuty, która pojawia się na ekranie. Jeśli jednak nie masz tego w dupie, zostań. Chciałem uhonorować śmierć Derosa Podłoga God. Był wielki. Niestety ten pojeb go zajebał. I to nie byłem ja, to był... Y... Chuj. Tak czy siak. Żegnaj, mam nadzieję, że będziesz żył długo i szczęśliwie. Niby ty stara kurwa wojewka.
Oczywiście zrobimy z tego fajny moment, żeby nie było.
No i co? Co się fleksujesz? Wypierdalaj! Więc tak, myliłem się co do Derosa God. Jeżeli masz to wyjebane, skipnij do minuty na ekranie. Jednak jeśli się zostałeś, uhonorujmy śmierć Derosa God. Kochałem go. Już raz zdechł, ale jebać to. Odrodził się. I kurwa znowu zdechł. Ten pojeb go dwa razy zajebał. Jesteście w stanie to uwierzyć?
Ech, mam nadzieję, że będzie żył długo i szczęśliwie w niebie. Łezka mi się kręci wokół. On był jeszcze młody. Wcale nie musiał umierać. Niestety los powiedział inaczej. Minutka ciszy.
Ja pierdolę. Co się fleksujesz? Wypierdol.
A no i co? Esia z tobą, ninja. Ty, on to przeżyje. O, już nie. Jednak nie przeżył.
O kurwa, wygrał chłop. Teraz co wygrał.
Ale mam laczki.
mister Beast.
Bo jak, bo jak nakurwiam, jakie laczki. <laughs>
mister Beast.
Bo jak zakurwiam. Ro, to, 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 ro, to, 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 to.
O jak za kurwę.
A bokiem lecę.
Kurwa.
Co jest? Jestem niebieski! Zdechłem!
Ja naprawdę już zapomniałem, jak się grało w tą grę.
A ja z dwa lata nie grałem i jeszcze pamiętam.
Te, ja już prawie z trzy cztery lata nie grałem w tą grę.
Chłopie, ja tu robię triki z Ameryki i ty mi coś tam gawędzisz.
Kurwa.
Pa, będę trzeci, pa. S? Szukam cię. Nie mogę, o, znalazłem cię. Dawaj, lecisz! Znaczy płyń!
Nie, znowu! Kurwa, moja ulubiona mapa.
Co to jest? To jest blok dasz.
Nie pamiętam.
Ja nie wiem. Spoko jest ta mapa. Ona inaczej wygląda?
Z W.
A, to jest wariant z laserami. Co ja zrobiłem? Banana rzuciłem. Jebodut! Ty, to jest, dostała hita! Zdechła! Leży jeden z Kibidi. Dodaj ktoś powtórkę w montażu. Nie.
Kurwa, nie. Jak leży jeden z Skibidi było. Chociaż...
Jestem!
Lacer tracer. Ras, laser tracer.
Wiesz o tym, że na, na filmie, na ten, jak będę montował, to wiesz o tym, że ja będę słyszał, co ty mówiłeś, jak mnie nie było.
No.
No.
Nie, prawda, bo ja to montuję i ja to wyciąłem. Sigma. Nic nie mówiłem takiego złego.
No, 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 to się okaże.
<laughs> Zobaczysz, nic nie mówiłem. Rakieta bomba Peter. Patrz, rzu patrz, rzucam rakieta bomba Pitar.
Uwaga, rakieta!
Rakieta bomba Pitar. Dostała ta! Rakieta bomba Pitar. Ja ci zaraz przypierdolę. Wywrotni chłopcy.
No.
Co to za... Co to za zip, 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 zip.
No.
Co to jest za mapa i czemu ja latam w tym Lamborghini?
Nie wiem.
Pa, jestem pierwszy.
Brat co se, kurwa kopiuje i tego.
Chłopiec! U F O mnie porwało.
Siema Mietuś.
Nara! Sru, oblet.
Oblet.
Lecę! Nie, nie lecę!
Oblet.
Ała, zaryłem łbem! Czemu ja jestem tu na starcie?
Nie wiem.
Zepsuta jest ta gra!
Wow.
Przegram przez to, że ta gra jest zepsuta. W sumie zawsze była, ale dobra, no mniejsza.
<laughs> Nie no, w sumie zawsze była ta gra zepsuta.
No.
Co to jest za zip, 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 zip mapa?
Nie, nie lecę! U F O!
Nie! Kurwa.
Nie!
Bo brakowało już, żebym się zjebał.
O, doleciałem! O, nie! Ała! Dostałem w dupę jakimś kijkiem!
O! Zip, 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 zip! Kurwa, jest, udało się. O kurwa. Dziękuję.
Proszę, Tetris, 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 Tetris był... Nienawidzę Tetrisa, więc niech będzie Tetris. Tetris! Okej, więc tak, ten zjeb zapomniał dodać muzyczki, a tam leciał taki super banger, więc wam go y, postaram dodać podobny, nie? Więc miłego.
Tetrisa, kurwa.
Bum, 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 bum. Copyrighta za raz kurwa dostaniesz. O chuj, wyjebało mnie.
Dlaczego?
<laughs> No to jest muzyka z Tetrisa. Chociaż to jest remix, to w sumie nie wiem.
Chłopie, ty zdajesz sobie z tego sprawę, że ja dalej, że ja nic nie mam do ten, żadnych tych, wiesz o to?
Zdajesz sobie sprawę z tego, że ktoś bił do rozmowy?
Wiem.
Mam w to wyjebane. Pff. Elo.
Nagrywamy odcinek.
U mnie.
Kiedy?
No teraz.
Teraz.
Oj, wy, weź, weź, wytnij.
Kurwa, zjebałem się.
Wytnij to, wytnij!
Co? Co mam ci wytnąć?
<laughs> No to co powiedziałem.
Wytnę ci nerkę i będzie kasa. Będzie mamona.
Bo on jest tutaj naszym e, specjalnym gościem na dzisiejszym filmie. Właśnie tego Natana nie było w planach e, go zapraszać tutaj, ale dobra.
Ja nie jestem tylko specjalnym gościem, ja ogólnie jestem specjalny.
<laughs> Pierdalej, chłopie, nie jesteś.
Dobra, robię rakieta bomba pitar. Ale żem zrzucił.
No.
Wejdź w tego banana. Co ty geje? Gej, gej alert, gej alert, przytulają się.
Dobra.
Rakieta bomba pitar. Pa, dostał. Bez sensu jest ta rakieta bomba.
Ty, czy ty, czy ty naprawdę nie możesz być chociaż raz normalny?
Ja? Nie. Jep, no nie, chciałem tego kalmara walnąć.
Kalmar?
Nie wiem, co to za gówno. Wypier... Kurwa. O kurwa.
O chuj.
Ej, na, a Natan pobieraj kurwa Stumble Guysa.
Dobra.
Jep. Ty leżysz, skibidi.
<clears throat> Chłopco kurwa tryharduje w tą grę. Ty...
Wypierdalaj! O kurwa, o kurwa, o kurwa.
<laughs> Jebany.
Spierdalaj! Do lobby! O, do lobby, do lobby!
Ej, stary, teraz mam takie coś, powiedz moderatowi, moderatowi, znaczy ten, twojemu, co tam montuje filmy, że jak ja się pojawiam, to żeby było jakby takie tepanie się, jakbyś rzucał enderperłą, że się tak tepłem.
Z nim gadałem, jak wjeźdź do rozmowy, to jest ten menel.
Piorun?
No, dobra, to ja...
Nie, piorun, piorunowi mikrofon nawet nie działa.
A, a kto? O kogo ci chodzi?
X Capybara.
Aha, kapibara? Serio się montuje na tym, na tym stary swoim ten, mikrofalówce?
No. No. Pamiętasz my wczoraj? Nie jesteś w moim duo. Czemu?
Czemu?
Bo nie ma... Czemu?
Czemu?
Ale banger leci. Tu, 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 tu.
Ej, to jest takie, ej, to jest takie, jak widzą wszyscy inni mapę, wszystkie miejscówki, jak my widzimy mapę. Doomstadt, Raft i Zamek Duma.
O kurwa!
<laughs>
No my nie latamy na inne miejscówki, no.
No wiem.
Ale czekaj, wygada, wy, wygadacie o Fortnite?
No.
Tak.
O kurwa.
Można nagrać.
Ej, przecież możemy razem jeszcze pograć w Fortnite.
Widzowie, w następnym odcinku będzie um, z For- Fortnite.
Content warning.
No, Content Warning też może być.
Fort China będzie za dwa odcinki.
No.
Dobra, za dwa odcinki będzie.
<laughs> Fortnite. Bodajże?
Ta.
Ta, chyba.
Tak, dwudziesty ósmy. Sobota dwudziestego ósmego września. I miał być dzisiaj film, miał być dzisiaj <laughs> zmontowany film. Ale nie miałem, nie, nie, bo nie chciało mi się zmontować, a co dopiero ten, ten nagrać, bo wczoraj nagrałem oczywiście. Um, tylko że po prostu ja jestem debilem i kurwa zamiast go zmontować, to ja, to ja powiedziałem, dobra chuj pierdolę, to nagram ty, ty, z tymi oto pierdol, pierdolcami, um, którzy są niestety um,
Chyba z jednym.
Nie.
specjalni umysłowo.
Dziękuję. Czuję
Dziękuję.
Ogólnie my jesteśmy, ogólnie my jesteśmy wszyscy stanem mózgu, ale dobra.
tym faktem. Ja jestem mózgiem generacji, więc tam.
Ty ile dasz za jeden zmontowany film i miniaturkę w zestawie?
Ej! Ej, jakie macie niki chcę z wami? Hello.
Ja mam Mietek Play, no nie pamiętasz?
No nie.
Ala hala Mejera masz?
Jak się tu dodawało do znaj?
Nie wiem, to, to lobby jest teraz zasrane. Oglądałeś mój film?
O, do... Nie, nie wiem. E, jak jeszcze raz? Jaki miałeś nick?
No, Mietek Play, no jak w każdej innej grze. Ała, dostałem kulą w powietrzu!
Mam cię! Zapraszam.
Naha, ice! Ty, nie przejdę chyba! Przejdę! Przejdę ostatni! Ty, a ty Pindut żyjesz w ogóle?
Nie.
Czy ty... A, ty odpadłeś w pierwszej rundzie.
W zeszłej... No.
Ten odcinek to jest mój, mój, mój autystyczny kolega wygrywa gry w Stumble Guys.
<laughs> No.
Cześć drogi użytkowniku. Aktualnie słuchasz wymowy kolejnej montażysty, bo jakiś geniusz oczywiście zapomniał wkleić dźwięku do filmu. Dlatego dam wam dźwięk z oryginalnej mapy, żeby nie było i później kontynuujemy happy muzyczkę, karton, coś tam, music, pobrałem to z neta. Ty, mister Beast! Dobra, tą mapę grałem na odcinku. Wiem, o co w niej chodzi już.
Ty czemu ja nie... Ej no! O ty kurwo! Ty John Clare! Why so serious? Ale ci zara.
Zmienili kolor mityczny?
Why are you so serious?
Nie.
No widzisz tego why so serious? On bije ludzi! Co to za bliet? A, my to graliśmy, to suka.
No, to suka, bied.
Ta mapa suka.
No. Wow, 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 wow.
Dobra, robimy zakazane triki.
Motherfucker!
Rel. Patrz, jestem piłką.
Jestem piłką.
Jestem jądrem.
Ała!
Jądrem ziemi. No kur...
Nie!
Leży jeden z Skibidi.
Kurwa, jak się na tej...
Jakiego ja speed boosta dostałem?
Ja pierdolę, jak się na tej mapie ślizga.
O, zjebałem się, nie!
Jest!
Nie! Dobra,
Przejdę, przejdę,
Nie!
żyję.
przejdę to, przejdę to, przejdę to!
No ja nie przejdę!
Przejdę to, jadę! Sru!
No kurwa mać! Ja pierdolę! Czemu?
O co tu, o co tu chodzi? Nie wiem.
No, masz, masz te, masz, jak będą migać kafelki, to zejdź z nich.
Co to
O, na przykład teraz jak miga prąd, to spierdalaj stamtąd.
Okej.
O kurwa. Ale, ale dzikie. Chodź, wyrucham cię w dupę. Stój. O kurwa, spierdalamy, o!
O kur...
Ty kurwa, patrz, czarnuch! Idę mu najebać.
<laughs> Chłopie, nie bądź rasistowski na moim filmie.
Rasizm. O kurwa, ten ninja też jest czarny. O nie, walnąłem jakiegoś diamentow... O kurwa! Nie! Pytałem się ciebie, ile, chc- ile za jeden film dasz. Zmontuję ci.
A. Nie wiem.
To się dowiedz.
A ile chcesz?
Nie wiem, a ile ty sugerujesz najpierw?
cztery złote?
Trochę mało. <laughs>
cztery złote? To kup mu kurwa grę za dwadzieścia pięć i chuj.
Dobra.
Ta. Kupił. Nie ojebał mnie. Ty, ale serio?
Kupię, kupię ci grę za, za nie wiem, dwadzieścia pięć zeta i trzy filmy, trzy filmy mi zmontujesz.
Serio ty? To jest dobry deal. A jaką grę? To zależy.
No właśnie zależy teraz od ciebie.
Jaką chcę? Do dwadzieścia zeta. Max dwadzieścia pięć.
No.
Jaką chcę? To jest dobry deal. Trzy filmy.
No, trzy filmy.
A za trzy, a za trzy miniaturki dodatkowo? To co?
Ja nie potrzebuję... Nie, miniaturki to ja sam zrobię.
No dobra.
O, ale...
Albo...
Ej, dosłownie, dosłownie ten film będzie...
pięćdziesiąt złotych. Chuj.
Dobra, jestem, jestem, pi, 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 pi.
O chuj tu chodzi. Ty jesteśmy w ściekach!
No.
Jesteśmy w naszym domu.
O chuj tu chodzi!
<laughs> Nie wiem, zapierdalam po jakichś ściekach.
Wow! Ja latam, stary!
Ej, ty... Ty, to jest przecież z żółwi ninja! O kur...
O kurwa!
Skibidi Sigma!
Ale bym się zjebał, stary.
Nie wiem, co ja robię. Lecę. Ała, zaryłem łbem. A, bo to nie ma tekstury, dobra.
Lecę, bo chcę, bo życie jest złe.
Znaczy to ma teksturę, tylko to... Dobra.
Czy są pieniądze, czy nie? Lecę.
Co jest? Zjadłem jakąś pizzę i mnie wyjebało w kosmos.
Mi też!
Eee, łata Sigma. Goofy!
Eee, what the Sigma?
O jest!
O, ja tam!
O, no kurwa, pizzy nie zjadłem. Pizza!
Zeżarłem.
E, lecę, bo... Oj, chuj. No co jest?
Lecę, bo... No i chuj.
No i chuj. To się wytnie.
Przejdę to! Pierwszy!
No kurde! Co to się nie da przejść?
Sigmuś!
O, oglądam twojego starego. Twój stary jest już na końcu.
Jest!
Nie gadaj!
Nie! Kurwa! Ich hab eine Idee.
Co to jest? Co to za Pokémon?
Nie wiem. Co to?
Jakiś Pokémon Go! Nie wiem, co to jest za mapa.
Co za Pokémon? Co, co ty za Pokémon?
Jadę.
Co ty za Pokémon?
Zakurwiam po schodach. Sru! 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 Przez okno!
Ej, ja mam trzysta pingu, panowie.
O kurwa.
czterysta.
Nice! O kurwa, ała.
Jest ciekawe, kiedy ja będę miał normalny ping.
Ha! O! Jak se kupisz lepszy internet.
Teren się robi. Opie.
Sru! Sru! A jebał cię pies, będę pierwszy. Nie, nie ma szans, że ty będziesz pierwszy. Ty będziesz ostatni, ty to ty odpadniesz. Pa, jaki tryhard, ty tak nie umiesz, baranie. Jelito krzywe takie. O, bliet! Ha, mówiłem, że to jelito nie będzie pierwsze, tylko ja. O nie, znowu mister B! A, pierdolę.
Nie, no, fajnie by było mieć znowu montażystę jakiegoś.
Ej, zabij Żydów.
Kurwa nie! Co było?
Brawo, brawo.
Postać mi się... Co było? Postać mi się wjebała pod kafelka, po czym ją wysrało.
A nie teraz.
Ile jeszcze masz zamiar to nagrywać?
Nie wiem. Dobra, panie i panowie, y, to był dzisiaj. To był już, y, to był dzisiaj już film na, na dziś. I no, miejmy nadzieję, że będzie tak dalej. Co tydzień mam zamiar y, dalej wpu- wpuszczać. Mam nadzieję, że tak zrobię. Y, I no. Miłego dnia albo miłego wieczoru i elo.